Października. Robert Henderson, kask czerwony, kask biały Grzegorz Knapp, kask niebieski Stefan Svensson i w kasku żółtym Paweł Strugała. Henderson i Svensson. Uda, uznana już klasa. Niezwykłe doświadczenie. Głodny zwycięstw Grzegorz Knapp, no i liczący na to, że wreszcie się przełamie Paweł Strugała. Niestety został na starcie Grzegorz Knapp. Został także Paweł Strugała. Knapp już poradzi sobie ze Stefanem Svenssonem. Ciasno tam w wejściu w łuk, fatalnie wyglądający upadek. Jeszcze tam upada i wjeżdża w to wszystko, co działo się na łuku Paweł Strugała. Bardzo źle to wyglądało. Szczepili się motocyklami
Wstał Paweł, jeśli widziałem dobrze poza kadrem, wstał jego rywal, a więc no to jest najważniejsze.
Svensson, Henderson i Grzegorz Knapp. Upadł Henderson. No i tam przejechał po, po motocyklu e, Strugała.
Henderson wykluczony. Henderson wykluczony. A więc bardzo ciekawa sytuacja. Henderson ma pecha do pojedynku z Polakami. Wczoraj został wykluczony, dzisiaj też.
A więc będziemy mieli powtórkę w trzyosobowym składzie. No i no, dlaczego mielibyśmy tego nie powiedzieć głośno?
Szansa jest na cztery do dwóch.
Pojawia się ogromna szansa na to, żeby tutaj, o tu jest powtórka tej sytuacji, ciasno było.
Oj, zupełnie stracił panowanie nad motocyklem jadący w kasku czerwonym Henderson.
Yy, I wydawało się, że no tutaj duże szczęście też, że opanował motocykl po tym uderzeniu z tyłu, jadący w kasku niebieskim Stefan Svensson, no bo tam było zagrożenie, że jeszcze gdzieś tam w tę słomę wpasowany zostanie, mówiąc takim żargonem żużlowym, Grzegorz Knapp. O właśnie tutaj w tym momencie, ale opanował motocykl Svensson, upadł Henderson, no i też świetnie zachował się Paweł Strugała, że w tym kurzu podniesionym, wznieconym z tego lodu zdołał dostrzec, gdzie leży Henderson, a gdzie leży jego e, motocykl.
Niepocieszony Henderson, zatem trudno się dziwić. Ważne punkty stracili Szwedzi, a przecież oni też mieli realne szanse na zdobycie medalów dziś w Sanoku. No a tak to szanse zostały ograniczone.
No teraz nadzieja cała w Szwedów w Svenssonie, no a nasza w tym, że Svenssona ogra Grzegorz Knapp, a jeden punkt dowiezie Paweł Strugała. No, dałoby to nam zwycięstwo cztery do dwóch i sprawiło, że w tej chwili awansowalibyśmy na miejsce trzecie.
Tak, dwadzieścia trzy punkty mamy, mielibyśmy dwadzieścia siedem. No ale nie dzielmy skóry na niedźwiedziu.
Szwedzi także dwadzieścia siedem. I decydowałby o wszystkim ostatni wyścig. Wtedy mielibyśmy wszystko jak gdyby we, w swoich rękach.
No tak, ale Szwedzi pojadą w ostatnim biegu z Niemcami, a my z finałem.